Z racji tego, że ostatnio zaczęli blokować strony, z których pobieram anime do materiałów, przez co na chwilę obecną nie mam skąd ogarnąć odcinki w dobrej jakości bez napisów, to pomyślałem, że w sumie można przedstawić wam te krótkie, średnio pięciominutowe, ale zajebiste produkcje anime, które są dostępne nawet na YouTubie.
気づいて一人じゃないから。
Cross Road przedstawia historię dwójki nastolatków z kompletnie dwóch różnych miejsc. Pierwsza postać to taka typowo urocza, ale nierozgarnięta dziewczyna ze wsi, która pewnego razu czuje wewnątrz, że musi opuścić to miejsce. Natomiast druga postać to chłopak z miasta mieszkający w samym centrum Tokio, który uczy się i w wolnym czasie dorabia jako sprzedawca w sklepie. Jednak tak samo jak pierwsza bohaterka, odczuwa wewnątrz siebie te same emocje, więc ostatecznie obydwaj decydują się wyjechać, aby zdać testy do szkoły przygotowawczej. Patrząc na datę oraz dość bardzo zbliżoną historię, dużo wskazuje na to, że to właśnie z tego pomysłu powstało wam dobrze znane Kimi no na wa, co wcale się nie dziwię, ponieważ po tej krótkiej produkcji było już widać, że jest potencjał na znacznie większą skalę, niż na to, na co było przeznaczone wcześniej. Ponieważ nie wiem, czy was to zaskoczy, ale ten krótki filmik to tak naprawdę zwykła reklama szkoły przygotowawczej. W sumie to nie taka zwykła. Trochę to śmieszne mówić tak o reklamie, ale jak na taki dwuminutowy filmik promujący wraz z tą muzyką oraz oczywiście świetną animacją, trzeba przyznać, że została wykonana zajebiście, jak trailer do filmu, w której każdy kadr, a nawet klatka została solidnie dopracowana. Czyli to, z czego w końcu słynie Makoto Shinkai, gdzie każda scena z jego produkcji zasługuje na miejsce w ramce. Dlatego takie reklamy to ja mogę oglądać. Produkcja legendarnego studia Ghibli. Trochę przestarzała, ale właśnie te starsze produkcje z tego studia i z tą kreską są najlepsze, ponieważ to studio ma to w sobie, że te tytuły są jedyne w swoim rodzaju i takich bajeczek niestety już od nich nie dostaniemy. A fabuła skupia się wokół dwóch policjantów z odległej przyszłości, w której dochodzi do interwencji policji w siedzibie tajemniczej sekty, gdzie podczas ataku główni bohaterowie odnajdują w środku rannego anioła, którego następnie szybko zabierają do laboratorium. Jednak po czasie dwaj mężczyźni nie potrafią pogodzić się z tym, że pozwolili ją tak o zabrać do badań nie wiadomo w jakich warunkach, więc ostatecznie postanawiają odzyskać i uwolnić anioła. On Your Mark to krótka animacja, na którą trafiłem kompletnie przypadkowo i nie sądziłem, że taka prosta produkcja okaże się taka dobra. Film, w której bohaterowie nie wypowiadają żadnych słów, a przez całą historię leci tylko jedna piosenka. Nie moje klimaty, ale bardzo pasuje do produkcji i wpada w ucho, że z tych trzech podanych tytułów ta piosenka siada najbardziej. Serio. Produkcja, po której robi się cieplutko na serduszku, gdzie nie potrzeba żadnych słów, aby to zrozumieć, a historię można interpretować na wiele sposobów, czyli tak jak to w produkcjach Miyazakiego było zawsze. Shelter opowiada o siedemnastoletniej dziewczynie mieszkającej w nieskończonej symulacji, w której za pomocą tableta jest w stanie sterować całym systemem i tworzyć swój własny świat. Niesamowite budowle, piękne widoki, po prostu wszystko, co sobie zapragnie, czyli bawi się światem jak chce. Brzmi zajebiście, jednak największym problemem jest to, że jest ona sama. Lecz pewnego razu wszystko zaczyna się zmieniać, gdy dziewczyna poznaje prawdziwe znaczenie jej symulacji.
Shelter to animacja muzyczna, tak jak poprzednia produkcja On Your Mark, która powstała przy współpracy dwóch muzyków oraz dobrze wam znanego studia A jeden Pictures, które jest odpowiedzialne za takie tytuły jak Erased, S A O czy moją ulubioną perełkę Shigatsu wa Kimi no Uso. To, co wyróżnia ten teledysk, jeśli można tak to nazwać, jest to, że umieścili tam element typowy dla anime, z którego słynie i robi to zajebiście, czyli oczywiście dramat, który uwielbiam, ponieważ nigdzie indziej nie przedstawiają tego lepiej jak nie w tej kategorii. I w Shelter, poza tym, że powstało na potrzebę piosenki, to w animacji mamy momenty, które skupiają się nie tylko na muzyce, a na słowach głównej bohaterki oraz jej historii, która to właśnie w tym projekcie jest najbardziej interesująca. Co imo jest zajebistym pomysłem, ponieważ my jako odbiorcy nie zapamiętamy tego jako zwykły teledysk czy po prostu krótką animację do muzyki, a jako krótki, dopracowany film z głębią, gdzie po połączeniu tej muzyki wraz z tą historią, która koniec końców to najbardziej zaskakuje, sprawia, że Shelter zdecydowanie jest świetnym oraz udanym projektem, co zresztą statystyki mówią same za siebie. Filmik krótki, ale szczerze urzekł mnie bardzo, dlatego z całego serduszka polecam wam to obejrzeć, ponieważ z pewnością dużo czasu wam nie zabierze, ale za to pokażę coś, co zapamiętacie na długo.